Pogoda jest taka paskudna, jest tak szaro i ponuro, że nawet nie chce się palca na dwór wytykać.
Że postanowiłem wyjechać. Do tego jeszcze zaczął padać deszcz. I zobaczymy, czy mnie nie wygoni z powrotem. No ale jeździłem już w taką pogodę. Nie widzimy? Coś mam jakby luz tutaj. Oh shit. Nie, dobrze jest. Coś mi się zdawało. A nie jest tak sztywny jak EP2 Pro. A pomyśleć, że były już takie dni, gdzie jeździliśmy na krótki rękaw. To całkiem niedawno. Nie było nawet tak zielono. O, zapomniałem o tym drzewie. Ej, to jest inne drzewo. Żeby było śmiesznie, to ono jest ścięte po prostu. Co tu jeszcze za niespodzianki? Linki rozpięte. Mogę trafić? Wszystko możliwe. O, ognisko jakieś duże. No, jeszcze jedno drzewo. Zapomniałem, bo bym chyba tędy nie jechał. Ale to się naturalnie raczej przewróciło. Tu czy tu? A bez różnicy. Znowu zaczynam żyć. Znowu zaczynam żyć. Znowu zaczyna żyć. He. A właściwie to nawet padać, bym powiedział bardziej. Nie wiem, czy jest sens kontynuować ten wyjazd w taką pogodę, kiedy zaczyna padać. No ale czego się nie robi dla was. No i dla siebie. Jak już wyjechałem i trochę zmokłem, to mogę zmoknąć bardziej. Świetny pomysł na ubrudzenie roweru.
Zapalony rowerzysta wita zapalonego motocyklistę. Też jestem motocyklista i też w deszczu jeździłem. Chciałem dojechać dzisiaj do miejsca, gdzie budowana jest ścieżka rowerowa. Tylko gęba mi zamarza trochę. Wydaje mi się, że to co robię, to strasznie głupi pomysł, bo strasznie zaczyna padać i wiać. Wiać to wieje już. Mocno. Kurtkę mam całą mokrą już. Kamerę, spodnie, zużycie prądu pod ten wiatr 800 W. Przerzucam się na sport. Mam 1200 W zużycia, ale szybciej przejadę do miejsca, gdzie może znajdę tą ścieżkę rowerową w trakcie budowy. Deszcz i wiatr jest tak przeszywający, to jest jakaś masakra. Ale ja z kolei jestem tak niedaleko, że głupio by było teraz zawracać. Jak będę jechał z powrotem, to będę miał wiatr w plecy i będzie git. A tymczasem zmierzam do przodu, aż mi się ciepło zrobiło. Czuję się teraz <laughs> jakby padał tak letni deszczyk. O, z gołębiem się pościgam. Chodź tu, skurwielu. Wiatr w gębę, a ja cztery dychy. To jest fajne w tych elektrykach. Ale nie wiem, czy wiatr w gębę, czy w dupę. Ale chyba przestało padać. Jest ścieżka rowerowa. O, plac zabaw. Mamy ścieżkę rowerową. Dobra. Mamy ścieżkę rowerową. Spróbujemy się nią przejechać. Czy jest wystarczająco utwardzona, nie wiem. Czy mnie zaraz coś nie pogoni, też nie wiem. Zmniejszę sobie wspomaganie. A jest git. Mamy to. Jadę ścieżką rowerową, zanim została uruchomiona. Chyba zestrzelę fotę, bo jest tak przejebana i paskudna pogoda, że to muszę zrobić. Na ścieżce rowerowej, nowej. Pierwszy. Dobra, śmigam dalej. Zobaczę, jak ta ścieżynka tutaj prowadzi. Ścieżka ta jest zbudowana podobno po torze byłej wąskotorówki, która tutaj tędy szła. Na pewno po drodze mam ciek wodny. Jest stary mostek, który muszę ominąć. Znaczy mostek nie muszę omijać, ale jest ciek wodny, który muszę ominąć jakoś. I tutaj zbliżam się już bardzo do drogi. Czyli ogólnie rzecz biorąc, idzie już tędy jechać. I tędy będę też wracał. Po ścieżce rowerowej, która jest jeszcze nieczynna. A to była kiedyś ścieżka wąskotorówki.
O, jeden ciek wodny pokonany, ale tam dalej mi się nie uda, muszę obiektyw przecierać co chwilę. Baterii trochę mi zeżre chyba. Drugi ciek wodny będzie nie do pokonania raczej. Chcę powtórzyć tą drogę, ale w dobrą pogodę, bo to, co się dzieje teraz, to jest taki hardcore, że głowa mała. Drugi ciek wodny i drugi most. Zobaczmy, czy możemy przejechać. Chyba nie. Ale ja nie chcę, żeby tu się moja wycieczka zakończyła w tym miejscu. Mały mostek rowerowy. Muszę się dostać. 1926. Ładna data jest na tym moście. Muszę się dostać teraz na drogę. Tutaj może jest ten mostek, ale ja muszę się przedostać na drogę, przeprowadzić przez ten mostek, na którym widnieje data 1926. Jak już się przedostanę, pewnie bym się przedostał dołem, ale przedostanę się tu. Tak to wygląda. Ten mostek jest z 26 roku. Wracam z powrotem na ścieżkę rowerową, która jest w budowie. I lecimy dalej. Nie wiem, czy jestem w stanie sprawdzić, jak daleko sięga ta ścieżka rowerowa, ale coś tam przekombinuję, spróbuję. Padliną śmierdzi i to strasznie, aż się cofa. Nie ukrywam, jest ciekawie. Jestem dosyć daleko od drogi. Tam jest daleko, no w sumie 150 metrów. Tam jadą samochody. Dobra, przecinam kolejną drogę na Rosochę i znowu wjeżdżam w pola ścieżką rowerową. Ale bajer. Będę jej używał częściej, jak tylko będzie zbudowana. Nawet chętnie bym na otwarcie przyjechał. Jak będzie jakieś uroczyste, zawracałbym, ale zobaczymy jeszcze dalej, jak ta ścieżka jest dalej posunięta. Szczerze mówiąc, kawał drogi ujechałem już. Myślę, że na zwykłym rowerze, a tym bardziej na takim cieńszymi oponami, jechałoby się tutaj dosyć ciężko. Mam 76% baterii i wcale nie żałuję, że jednak wow, mamy ścieżkę dalej. Wyjeżdżamy i spadamy na dalej na ścieżkę. Zajebiście. Właśnie, tu są tory, jak widzicie. Tu są te tory. Wąskotorówki. Tutaj był taki przejazd. I to wszystko przechodziło tutaj.
Więc jedziemy. Ciekawe, czy gdzieś tutaj jeszcze leżą tory, czy jak oni spychali tą ziemię, tą drogę, to te tory zostały usunięte. No, nie wiem, czy mi się ciężko jedzie, czy lekko, bo silnik mnie cały czas mocno, mocno wspiera. No, co mogę powiedzieć? Zajebiście, po prostu zajebiście, nawet nie wiem, na jakiej wysokości jestem, ale zbliżam się chyba do dębów szlacheckich gdzieś. No i trochę mam obawy o swój prąd, chociaż jak dopedałuję trochę, a w drodze powrotnej wiatr mi pomoże. Ciekawe, jak daleko zajadę. Tutaj chyba się już kończy, bo maszyny stoją, ale tam coś jeszcze prowadzi, więc jest szans duża. Czy tu może coś innego być budowane? Chociaż składowisko jakieś do elementów tej ścieżki. No jest dalej. Jest dalej. No to jedziemy dalej. No powiedzcie, czy jak latem się to będzie jechało, to będzie po prostu kurwa pięknie. Będzie mega pięknie. Wiatrak stary, koźlak, czy jakiś tam. Cały czas mam duże zużycie 800 W, ale jadę po grząskiej drodze i do tego stoi manekin tu pod wodą, strach na wróble. O masakra. On będzie atrakcją tej ścieżki rowerowej. Znowu jakieś skrzyżowanie, Żeromin chyba. A przede mną dalej ścieżka, więc nie pozostaje nic, tylko jechać nią dalej. A tam obok idzie jakaś polna dróżka. Ale tutaj to będzie tak mega, że postawić jeszcze parę ławeczek i ja tu będę chyba codziennie. To po prostu jest mistrzostwo tutaj, w tym miejscu. Wydaje mi się, że znowu gdzieś wyjadę. Jeszcze za bardzo nie wiem gdzie, ale zobaczymy.
Taki mały przystanek w fajnym miejscu, gdzieś, nie wiem na jakiej wysokości jestem, ale to jakiś trochę kawałek za dębami. Nie wiem, tutaj obok jakaś droga polna jest, więc gdybym wiedział, że taka droga tutaj jest, pewnie bym z niej parę razy skorzystał. A tymczasem jadę sobie po nieotwartej jeszcze ścieżce rowerowej i mam taki fan, że to jest masakra. Mam nadzieję, że niedługo będzie otwarta, będzie można już się latem przejechać po niej. A dzisiaj ze mną czarny gieniu, 65% baterii. Mam nadzieję, że teraz jadąc z powrotem tą samą ścieżką z wiatrem, tego prądu starczy. Raz muszę się przedrzeć przez mostek, a później już wyjeżdżam normalnie na asfalt. Jest, nie, no jest mega. <laughs> To jest po prostu świetnie. Jadę dalej, zobaczę jeszcze kawałek, tak gdzieś do 50% baterii, zobaczę dokąd będzie prowadziła ta ścieżka, później najwyżej przełączę się na eko lub będę więcej dokładał. A tym bardziej jak będę jechał z powrotem, już będę miał z wiatrem, więc jak osiągnę 50% baterii, żeby nie cwaniakować i nie ryzykować, to będę wracał. Dzisiaj trochę dostanie po tej ścieżce Eugeniusz.
Śmigam dalej. Ktoś tu już jechał rowerem, widzę. Ktoś już sprawdzał tą ściechę. O, w szczerym polu jestem gdzieś. Tu to jest dziko. Jakiś rów. A właśnie, skończyła się ścieżka. Jakieś zabudowania są, ale nic tak bardzo w pobliżu. No i zobaczymy, dokąd dojadę. Tam widzę drogę jakąś. Jak dojadę do asfaltu, to może zawracam już. No nie, to prowadzi jeszcze kawał, kawał dalej. Dobra, jedziemy. No dobra, mamy to. Chyba. Wiem, gdzie się kończy ścieżka rowerowa. Czy tam będzie dalej prowadzona? Trudno powiedzieć, bo widzę, że tu coś zagrodzone. Może tutaj ta wąskotorówka szła dalej tędy? Prawdopodobnie tak. Ale jeszcze nic nie jest ruszone. Chyba że gdzieś jeszcze tam. Zaraz zerkniemy. Mamy wjazd tylko do lasu. Ale też można z niego skorzystać. I myślę, że kiedyś z niego właśnie sobie korzystam. Tak czy inaczej, jestem gdzie jestem. Kusi, żeby jechać tą drogą w lesie, bo może trafię właśnie z powrotem na tą ściechę rowerową. Spróbujemy. Tak, żeby było inaczej kawałeczek. Gdzieś na pewno wyjadę. Aczkolwiek nie wiadomo gdzie. Ślisko tu jest dosyć. Gęsto się robi. I to liściasto. A liściasto to kleszczasto. Mam nadzieję, że teraz kleszcze mnie nie zaatakują. Ale myślę, że gdzieś do ścieżki dojadę. Tej, którą mijałem, no bo jednak tym samym... Uj, o pierdziele, jaki korzeń. Trochę się przestraszyłem, że się wyłożę na nim, że się poślizgnę. No, ona jest tam, ta ścieżka. Chyba w porę zawracam, ale zdejmę trochę tego wspomagania, bo tak mnie pogania, że... Tak, tam jest ścieżka. Tu gdzieś wyjeżdżam na pole jakieś. A, to chyba trzeba będzie jednak wracać tam. A tam bombka się paliła. Coś miał zabawę. Sama z siebie by się nie zapaliła raczej. Jest mega, jest pięknie. No szkoda, że znowu zaczyna padać.
Na koniec tej wycieczki jeszcze chciałem zrobić wam live'a w mojej kamery DJI Osmo, ale jakoś live nie wystartował i nie udało mi się tego zrobić. Wiem, że widzieliście to, że jest transmisja na żywo i czeka na RRTravel, czyli na mnie, ale jakoś nie udało się tej transmisji wystartować. Muszę przeczytać, czy to jest wina linku, czy wina jakichś pozwoleń z aplikacji tej kamery. Być może jest jakaś aktualizacja, której nie zrobiłem. W tej chwili jest świeżo opublikowany film, więc nie chcę tutaj mieszać, ale myślę, że jakąś taką transmisję testową zrobię, żebyśmy mogli zobaczyć, czy jestem widoczny, czy mogę wam odpisywać na komentarze. Widzieliście,
Szykuje się naprawdę fajna ścieżka rowerowa. No teraz była pogoda jaka była. Strzeliło mi nagle do głowy, żeby sobie pojechać i pojechałem. I było fajnie i deszcz mnie trochę zmoczył. I wiatr w gębę i baterię rozładowałem dosyć mocno. Ale jak to już będzie gotowe, nawet jak nie będzie wyasfaltowane, wyłożone kostką, cokolwiek, będzie wysypane jakimś takim żwirkiem, to i tak by to będzie mega frajda przejechać się taką ścieżką rowerową. Tym bardziej, że jest to ścieżka, która prowadzi, zaraz sobie to sprawdzę, bo włączyłem jeszcze nawigację i zapis ścieżki na zegarku. W większości pokrywa się z taką dawną, już zapomnianą drogą kolejki wąskotorowej. Przy okazji chciałbym podziękować wszystkim, którzy wspierają kanał, którzy skorzystali z linka, wiadomo którego Buy Coffee. Bardzo Wam dziękuję, to na pewno motywuje i ja tworzę dla Was dalej. Mam nadzieję, że to grono się powiększy, będzie nas więcej, filmy będą szły do przodu, ja będę mógł dla Was testować nowe rowery. Do zobaczenia. Cześć!